No siema, z tej strony shakes.pl. No i dzisiaj witam Was na odcinku. No, dzisiaj taki szybki odcinek, niedługi. Jestem na koncie, no, zrobiłem sobie dzisiaj całą karczmę i odpalam znowu kolejną już wartę, bo już dzisiaj jedną wartę przesiedziałem.
Dobry wieczór.
Mogłem mieć o wiele więcej golda, ale zepsułem to, muszę przyznać. Wydamy sobie w statystykę zręczności, bo trochę za dużo tu mam tych kamieni na wytrzymałość i to mi bardzo dużo daje, więc trzeba teraz podnieść sobie to, bo patrzcie, no widzicie tutaj 443, a tutaj w postaci mam 392, więc daje mi to tylko te kamyczki, bo nie chciało lecieć na opal Urichalkum albo uderzenie słońca. No te oczywiście żółte, nie chciały lecieć. Leciały mi same fioletowe, a nie chciałem ich marnować. A w ogóle zapomniałem dać ten, żeby mi się kopał klejnot. A dobra. On mi się w sumie wykopał, ale to był na inteligencję. Dobra.
Dobry wieczór.
Abału kręciłem, sala chwały jest zrobiona, poczta to za chwilę przejdziemy. Gildia, nie mogę do niczego dołączyć. Dobra, to sobie za chwilę ogarniemy, ale na koniec odcinka.
Dobry wieczór.
Dobra, tutaj stajnia to nic. Ja na razie sprawdzam sobie, że te przedmioty to jest fajne, ale no na wszystkie cechy. To jest słabe. I to też jest słabe. I w zbrojowni mamy coś do wyciągnięcia.
Dobry wieczór.
To nie, tego nie, nawet nie wyciągnę, nie mam golda i tak dalej. Tego też nie, nie. No ogólnie to nie, to też nie, bo wszystko na minusową wytrzymałość. No, więc jeszcze dojdziemy do tematu głównego odcinka. Brakuje mi dalej, nie wiem czy na odcinku pilotażowym pokazywałem, ale brakuje mi dalej dwóch tutaj, no, tych szkła. Potem dobra. Wszystko mamy ogarnięte, za chwilę sobie na koniec zrobimy, ale przejdźmy do tematu odcinka. A mianowicie od Shakes and Fidget, data 5.27 o 18:16. Nowy Międzynarodowy Świat 41 zostanie uruchomiony w piątek o 16 w W41 SVV Game Net. Bądź tam od samego początku i zapewnij sobie najwyższe miejsce w Galerii Sław. Co więcej, od piątku do poniedziałku wszystkie wydarzenia będą aktywne w tym samym czasie. Więcej PD, więcej złota, więcej leśnych rzadkości, więcej legendarnych artefaktów, wymagany poziom 50. Ta postać, mam na niej 50 level, więc te wszystkie rzeczy Coś nie wiem, co daje ten 50. Oraz 20% więcej grzybów u handlarza. Więc
Spójrz na to.
tutaj jak wejdę, to może zakupię to, bo to będzie trochę więcej grzyba. Więc to się opłaca mi kupić. Więc powinienem go kupić, ten pakiet. Więc pomyślimy, będę miał do klikania kalochów. Ale na razie tutaj nic nie ruszymy. Jedynie możemy grotę korsarzy, tak, ale nie, no bo to zostaje im bardzo dużo. Więc na razie lochy nie mogę, muszę sobie tak nabić, nie wiem. Tutaj tak do... Wydropić tak, na zręczność kamień. W ogóle już mam potkę przygotowaną i tu epiki, żeby sobie potem założyć na siebie, jak będę miał wszystkie. Brakuje mi jeszcze tutaj tej góry, tych dwóch. No. I tutaj tak, to ulepszyć tak na 650? No trochę więcej. No tego. Tutaj niech zostanie to. No tutaj 670 i powinniśmy ruszyć to, grotę korsarzy. No i postarać się wymieniać to, bo już tu mogę mieć lepsze rzeczy, ale na razie to jeszcze tego nie będziemy zmieniać. Dobra, no. Więc no. Możecie pisać w komentarzach. O, jeszcze no. Ponadto od piątku do poniedziałku będzie można znaleźć rzadkiego pupila Kroperia. Niestety ja go nie odblokuję, bo brakuje mi jeszcze 12 leveli, bo ja nie gram od początku serwera, bo ja gram od... Bo teraz chyba od 12 gram kwietnia. Tak, kwietnia, 12 kwietnia, tak. No, więc tak to wygląda. Paczuszki polecą z naszym drewnem i kamieniem dobre, bo mam na 11, to powinny lecieć bardzo dobre. Tutaj nic nie mamy do ulepszenia. Tutaj zbieram, bo tutaj mi się koszary budują. Idealnie w piątek będą o 9 i wtedy będę stawiał sobie to. To na cały event potrwa gdzieś. Nie chcę mi się liczyć dokładnie, ale gdzieś powinien trwać, nie wiem, od piątku to no gdzieś, nie wiem, gdzieś do poniedziałku lub wtorku, nie chcę się liczyć dokładnie. No i tutaj życzymy mnóstwa frajdy, zespół Shakes and Fidget. No dla mnie to jest słabe, bo jeszcze nie wiem, czy ja będę grał, bo jak zobaczycie, mam tutaj AlMGTV, AlMGTV, dwa konta. I tutaj mamy, no, jeszcze mam trzecie konto, ale na którym tylko teraz grzyby zdobywam. I bo chcę przygotować się na twierdzy, poradniku do twierdzy, bo tam będę pokazywał, ile kosztuje na początku i tak dalej. No i potem już po tym odcinku, jak z twierdzą, zrobimy sobie taki odcinek pożegnalny z tą postacią. No, więc Paladyn miesiąc temu, no i 30 No, któryś tam level. 38, znaczy nie wiem, czy 9 to już prawie, więc 40 level za niedługo na naszym paladynie. Chcę właśnie zrobić za kilka dni, bo za kilka dni wybije miesiąc serwera W40, więc zrobimy sobie takie podsumowanie, co się widziało w tamtym miesiącu. Na pewno ja bym chciał mieć 4 konta, na których będę nagrywał. Tylko nie wiem na jakich klasach. Bo ja mam tutaj dużo fajnych moich ulubionych klas. Na pewno nie na zabójcy. Tym nie będę grał, na pewno. No i jeszcze tutaj się przyloguję, no. Dobra. Bo ja bym chciał grać albo z ten, tak. Zabójca demonów mamy. Potem paladyn mamy. No a jeszcze bym chciał albo berserka, zwiadowca i mag, wojownik. Bo wojownik to moja ulubiona klasa. Dlatego no, pierwsze konto jest właśnie na wojowniku. Mag, bardzo lubię mi się grać magiem, ale chyba będę musiał przejść smakiem i go odpuścić. No, potem zwiadowca. A berserk oczywiście jak berserk będzie na jakimś serwerze. I myślę nawet nie wiem, czy wystartować berserkiem teraz, ale raczej jeżeli bym miał startować, to zwiadowca lub wojownik.
Leasing to sposób na nowe zakupy.
Więc piszcie w komentarzach, jakim mam grać. No jaką mam grać ogólnie klasą, wojownik czy zwiadowca. Myślę, że no, jak będzie porówno głosów, no to no. Tak wyglądam w ogóle tutaj w sali chwały, no. Nie wiem, jak ktoś chce zobaczyć klasę, to mam 35%. Dobrze, to dobra, dzisiaj nabiłem 35, no. Dobra. Więc tak, tutaj wchodzimy sobie, no, odbieramy. Więc tak, no jak chcecie, możecie pisać do jakiej gildii, czy chcecie, żebym dołączył do waszej gildii, bo będę szukał gildii. To sobie już porobimy tutaj. No, więc jak jeszcze mówię, nie gram od początku serwera od tego, a jakbym grał, to już miałbym wiedźmę na pewno i trochę więcej już może pupile nawet, bo wiedźma jest od 66, my mamy już 64, no 63,5, więc ponad połowę, więc jutro powinienem wbić 64. Potem statystyki pójdą, to wbije się kolejne levele w lochach.
Czego szukasz?
A te lochy nawet, jeżeli by dobrze poszły, to ruiny Gnark też bym mógł ruszyć, bo to są dwa levele, no, różnicy pomiędzy tymi lochami. Tutaj jest 84, a tu chyba 86, jakoś tak, więc no. Ogólnie to chciałbym, żeby tu lustro jeszcze nam poszło. Dobra, więc jak mamy to, to tutaj no nic nie mamy, no to pójdziemy sobie tutaj w walki. Ja tutaj sobie przed odcinkiem zaznaczyłem jakieś kontry, które mnie zaatakowano.
Tutaj zaatakujemy. Nie wiem, że nie powinienem tyle żołnierzy wydawać na jedną bitwę, ale musiałem. Teraz się trochę... Dobra, nie będziemy korzystać z żołnierzy na taką akcję, bo wolę zrobić te najazdy mieć z głowy, znaczy no kontrataki. Tutaj widzę, że ładnie siadają. Super, że teraz nie mamy, no bo ja chciałbym jak najwięcej zrobić tych kontrataków. Dobra, tutaj nam nie siądzie. Dobra, to sobie tutaj no. W ogóle miałem to upgrade'ować na piątkę, ale potem poleciałem szybko twierdzę i tak dalej i to zapomniałem o tym. Tutaj kwatery robotników, no to za 2 dni będę miał postawione je na 11. Potem te tutaj kamieniołomy najpierw pojadę na 11, a potem to też na 11. Na razie to jest 9 level, ale to też na 11, spokojnie. Potem sobie tak skarbiec, jeden poziom, bo to się na razie mi nie przyda chyba. Bo miejsca w plecaku mam 12, teraz będę miał chyba 13 bodajże. Chyba tak. No ale to bardzo dużo golda kosztuje i to sobie zupgrade'uję na pewno, ale dopiero na 8 level, tylko bo to mi się na razie nie opłaca, a potem sobie akademię na kilka leveli podniosę. Jeżeli to będę miał zrobione, koszary ulepszymy na level 5, żeby mieć więcej żołnierzy, no i potem pojedziemy tą twierdzę, a jeżeli zamknę jakiś loch, to kopalnię klejnotów sobie podwyższę. Więc taki mam plan. Jeżeli to mamy zrobione, wytłumaczone, to możemy dalej tutaj cisnąć. Tu już nic nie pociśniemy. Dobra, więc fajnie. Tu mamy oznaczone. Dobra. Więc jeżeli to jest taki pierwszy odcinek w ogóle na kanale, no i też nowy serwer, więc chyba myślę, że fajnie. Więc to sobie tutaj przegramy na pewno. Tutaj na stówę przegramy, więc sobie użyjemy już go, żeby je wytraktować. No, jeżeli kuźnię to mam na ósemce, takie ulepszenia, nie mogę nic ulepszyć, to też sobie też postawimy, ale to dopiero jak postawię chyba na 13 twierdzę, to wtedy będę brał się za kuźnię. No ja zawsze robię tak, najpierw sobie twierdzę buduję, potem jeżeli chodzi, jak mam surowce, bo to o surowce, bo jak się postawi, to stracę, no te całe surowce muszę zbierać i tak dalej, bo ja od razu też salkę zbieram, kiedy się to buduje, to na salkę zbieram. No jeżeli no, to wtedy od razu sobie albo kwatery, jeżeli mam materiały, a jak nie mam materiałów, to sobie kamieniołom cisnę, bo kamień ważniejszy dla mnie niż drewno. Na razie. No i dalej, bo więcej leci drewna, więc tutaj kamień będę mocniej kamieniołom cisnę. No i sobie na przykład tutaj miałem na dziewiątce, ulepszyłem na dziesiątkę go.
No i wtedy już miałem materiały, surowce, no to kwatery, bo kwatery tak do 15 twierdzy będę cisnął od razu, bo to na 15 levelu już nie będzie dalej się można upgrade'ować robotników, więc no. Więc tak wygląda, no twierdza, jeżeli chodzi o dalej to co możemy jeszcze pokazać.
Dobry wieczór.
Tutaj dzisiaj sobie jeszcze oczywiście za darmówkę będę próbował jakieś ruiny, gnark, ale grotę korsarzy bardziej. Tutaj, znaczy nie zrobię, bo w sumie mam wartę.
Czego dusza potrzebuje?
No. To jeszcze co tutaj możemy zrobić w sumie na tej postaci? No oczywiście możemy odbierać, ale w nieskończoność przecież nie możemy tego odbierać. No tutaj też sobie, bo ja nie gram na grzybach i ten klasa trudno mi się tłucze. I no to ja mam taki sposób, jeżeli fajny pomysł, to no to nic w sumie, że patrzcie, zjeżdżam sobie do jakiegoś levela. O tutaj, na przykład, żebym dało się go pokonać, nie wiem, 57 level. Fifiak, przedmioty, których mogę nie mieć, dodaję go do znajomych. No i to będę dzisiaj właśnie sobie teraz robił. Dam trochę osób, no z nimi będzie trudniej, bo to są berserki i to jest różnie losowe tak naprawdę. Dobra, no więc tak to wygląda. Tutaj będę sobie dzisiaj sprawdzał. No, tego sobie dodamy. Kolejny berserk. Do berserka się rzeczy przydadzą oczywiście. No, więc nie będę was... O, paladyn, to też chcę paladyna. Tutaj, no. Więc no... Taki pierwszy odcinek. Teraz zbieram grzyby i będę tutaj pyk, na tym paladynie. Też sobie na niego wejdźmy. No, tak tutaj wygląda. Za minutę się kończy. O, za minutę się kończy. No. Sobie tutaj wybudujemy co... Jezu, brakuje. Dobra. A uleczmy sobie to. Coś tam na pewno nam da. Tutaj sobie porobimy, no bo więcej żołnierzy to się przyda na pewno. To na pewno tego nie pokonamy, ale tu na razie jesteśmy na tylu, no, czci, że prawie wszystkich tu pokonujemy, ale zaraz już coraz trudniej idzie. Ja sobie zawsze skipuję, ale to dopiero w poradniku do twierdzy wam powiem, o co mi chodzi. Hop, bom. A dobra, bo nie możemy szkolić, bo zaraz się upgrade'uję, to dobra. Walki.
Obrona, obrona, obrona mamy. Kontratak. On się uda. Dobra, czyli nie możemy tego robić co chcemy, ale zobaczmy, możemy wejść sobie tutaj. Mamy 89 dojechać w twierdz, więc jutro jak to sobie, no, mi się skończy. O, teraz jak klejnot. Na siłę! To dobrze. Hop. Upgrade'ujemy to. Na siłę, więc dobrze.
Dobry wieczór.
No, więc tak. Tutaj tak wyglądają lochy. Wróćmy do twierdzy, bo tu mam najwięcej rzeczy do roboty, bo niczego innego nie mogę robić, no w sumie nie przy szkole. Bo niczego innego nie mogę robić z tego powodu, że to mamy zablokowane, mamy wartę, więcej rzeczy nie zrobię.
Miło.
Kręciłem. To dobrze wiedzieć. No. Tutaj tak to wygląda. Córki tak wyglądają. Nie wiem, co to jeszcze pokazać. No. Więc przejdę sobie na to konto. To. To sobie odbiorę. No więc co? Myślę, że tematem odcinka, że informacja, że będzie nowy serwer, się ucieszyliście. Dla mnie to takie średnie, bo no coraz szybko bardzo wychodzą te nowe serwery, bo miesiąc temu był dopiero W40, a już będzie W41, a i to w ogóle też warto przypomnieć, że to będzie święto Wesołych Zielonych Świątek. Nie znam tego święta, szczerze. Czy może znam, ale teraz mi się nie pamięta, ale dziwne. No coś tam kojarzę. Chyba, nie wiem. Trochę kojarzę, trochę nie, może teraz zapomniałem chyba. No więc tak, no Wesołych Zielonych Świątek to będzie na to, dlatego będzie wchodzić nowy serwer, myślę, że wszyscy się ucieszą, ale niektórzy youtuberzy albo progracze się nie ucieszą z tego powodu, że to za szybko wychodzą te nowe serwery, bo to no nie da się ładnego poziomu wbić, jeżeli gracie i chcecie na jednej postaci się skupić, na przykład nagrywacie i chcecie tam na przykład kilka mieć postaci, no a nie chcecie długo czekać, bo niekiedy na przykład za chwilę może serwer będzie, nie wiem, za kilka miesięcy dopiero. No to to jest właśnie dlatego. Nie wiem. Jutro oczywiście pojawi się odcinek z naszego Łowcy Demonów. Staram się go wcześniej rano nagrać. Jeżeli skończę szkołę. Nagram wam odcinek. Gdzieś sobie klikniemy lochy. W ogóle straciłem grzyb. A, bo się napiłem piwka w karczmie, więc no. Poklikamy sobie lożki, tam mało, bo nie mam grzybów. Ale kupimy na tym, powinnam kupić teraz. Te 300 grzybów, no więcej, bo to będzie plus, no. I chyba mniejsza cena jeszcze nawet, nie wiem. No i tutaj sobie popróbujemy jutro poklikać. A już jeżeli W ogóle sprawdzę, ale to po nagraniach, jeżeli będzie już ten 30 dzień na tym moim paladynie, wejdę sobie na niego, zrobię podsumowanie. Jeżeli wybiję miesiąc serwera, bo ja gram codziennie, loguję się, więc nie mogę utracić tego, no, więc no. W ogóle jeżeli chcecie, to tutaj o paladyn, jeżeli mnie ktoś ogląda, ma gildię fajną, może pogadać. No tutaj mamy słabą gildię, bo już się rozbija gildia, bo Raku, czyli Sipior z naszego S38, no niestety skończył grać na tym serwerze chyba. Właśnie nie wiem, to czekajcie, wyszukam go. Raku. No, nie ma. Czyli była usunięta. No, skończył grać, bo już powiedział, że nie ma czasu i przejął to kakaowe oczko i nasza gildia jest w wielkim rozpadzie, bo tutaj za po coś tam Krecha i Joksalak Euleko. No, są w ogóle nieobecni. Mam 38 level. W ogóle tutaj tylko to kakaowe oczko ma wyższy level ode mnie. No i z ziemniaczkiem mamy porówno. Jednak nie, mam tyle, bo do dzisiaj w sumie wbiłem ten level. No, więc jeżeli szuka ktoś kogoś do gildii, to ja mógłbym. Pokażę Wam, że ulepszenie mam 5 na 5, bo tyle nas proszono. Ale to się zmieni. Jeżeli nabiję no, grzyby, to będę ulepszył to 6 na 6, albo najlepiej 7 na 6, bo złoto nie tak ważne jak expik, więc to będę ulepszał, a to też ulepszę, ale to mam pomysł, że na szóstkę, a to na siódemkę sobie ulepszyć. Jeżeli no, to mam taki klaser, nie gram na grzybach, no prawie 20%. Będę właśnie robił tą samą metodę za chwilę. Sobie tutaj też szukał tak samo. No, co tu jeszcze można pokazać? Taki level, taki ubiór, taki nick. No więc... No. Więc jeżeli, no, to szuka jakiejś osoby do jakiejś gildii, to ja się mógłbym dołączyć, bo ja już no. Więc tak. Bo tu oczywiście gra, no bo tutaj już ma lepsze, no wiecie, o co chodzi. No to chciałem tylko tutaj przeciągnąć do tego momentu, a do, no okej. Bo chciałem sobie jeszcze tutaj zaatakować. Dobra, więc jak coś, to widzimy się w kolejnych odcinkach. Trochę się rozgadałem, trochę nie na temat, ale okej. Przyzwyczaiłem się do nagrywania shakesów, bo ja cały czas albo gry na telefon, albo Fortnite'a i DSJ. Więc tam się dużo gadało i tak dalej, a tutaj to trzeba szybko, dynamicznie wszystko robić na temat. Więc no. Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć. Pa i widzimy się w kolejnych. Pa!